Michał, gratulacje, dobre spotkanie, chyba na takie sami też żeście czekali.
Tak, na pewno. No wiadomo, nie jest się łatwo podnieść po tylu nieudanych spotkaniach. Cieszę się, że jest taka odpowiedź zespołu, a nie inna. Chcieliśmy dzisiaj bardzo wygrać i to się udało i podobnie będzie w niedzielę.
Czy graliście może już bez presji, wiedząc, że ćwierćfinał wam odjechał?
Nie no, my nie mieliśmy żadnej presji w ogóle przez cały turniej. Jedyna presja, która była, to ta, nie wiem, wytworzona gdzieś tam przez nas indywidualnie lub przez jakieś niepotrzebne domniemania medialne, ale myślę, że zespół powiedzmy nie przegrał tych poprzednich meczów przez to, że była jakaś presja. Nie było czegoś takiego.
Mam wrażenie, tak obserwowałem to z góry, twoją postawę, że mam wrażenie, że również tobie ten mecz chyba wyszedł. Był to chyba jeden z lepszych twoich meczy w ostatnim czasie, tak mi się wydaje.
Nie wiem, możliwe, dziękuję. No nie jest to łatwy sezon póki co. Reprezentacyjny i klubowy, robię co mogę. Najważniejsze jest to, że tam zespół pokazaliśmy dzisiaj w obronie i charakterem i to cieszy.